Oczywiście chemia między ludźmi odgrywa ogromną rolę w naszych relacjach, ale są też pewne cechy osobowości, które przyciągają nas do siebie. Niektórzy ludzie bardziej zwracają uwagę na wygląd fizyczny i jest on dla nich priorytetem, kolejni na status, następni na styl życia lub osobowość jednostki. Także nie dziwne, że istnieje coś takiego jak sapioseksualizm. Pochodzenie tego słowa pochodzi od terminu sapiens, co oznacza mądry lub rozsądny, a także słowo seksualny. Osoba sapioseksualna to taka, dla której inteligencja i ludzki umysł są najbardziej atrakcyjną seksualnie cechą potencjalnego związku seksualnego. Jest fizycznie i emocjonalnie pobudzana przez inteligencję. Oczywiście dotyczy to zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Nie dla każdego mężczyzny wygląd jest najważniejszy. Istnieją przypadki, że dla mężczyzny najbardziej atrakcyjną cechą jest ludzki umysł. Warto zaznaczyć, że są osoby, które omijają inteligencję szerokim łukiem i nudzą ich bardziej ambitne rozmowy lub wręcz potrzebują głupszej jednostki do związku, żeby mieć nad nią kontrolę, ale to już temat na inny odcinek. Jak więc zdiagnozować osobę sapioseksualną? Jakie oznaki na to wskazują? Po pierwsze, bardziej niż wygląd, status czy osobowość pociąga ją inteligencja potencjalnego partnera. Osoba sapioseksualna może być bardziej zainteresowana dyskusją o filmach, książkach lub społeczeństwie z kimś na pierwszej randce niż próbą zbadania partnera w tańcu lub oceną po statusie społecznym. Po drugie, rozmowy intelektualne ją podniecają. U sapioseksualistów intelekt potencjalnego partnera włącza pociąg do drugiej osoby. Jeśli debaty lub długie dyskusje naprawdę wprowadzają w nastrój na seks lub intymność, to kolejny znak, że jesteś sapioseksualny. Przez inteligencję mogą czuć się pobudzone, ale również napędza to podniecenie. Po trzecie, musi odbyć intelektualną dyskusję, zanim seks przyjdzie do jej głowy. Dla większości ludzi sapioseksualnych nie można czuć się komfortowo na randce lub intymnie z kimś przed dobrą, długą rozmową. Połączenie intelektualne można uznać za znacznie skuteczniejszą grę wstępną nawet od dotyku fizycznego. Jeśli masz problem z nawiązaniem kontaktu z potencjalnym partnerem przed rozmową o jego ulubionych tematach lub poglądach, to dobry znak, że możesz być sapioseksualny. Po czwarte, iskra intelektualna jest dla niej ważniejsza niż nawet iskra emocjonalna. Często sapioseksualność można pomylić z demiseksualizmem, orientacją charakteryzującą się doświadczaniem pociągu seksualnego do kogoś dopiero po nawiązaniu z nim emocjonalnego związku. Chociaż te dwie orientacje w pewnym stopniu pokrywają się, istnieje również wyraźna różnica. Sapioseksualność to potrzeba zbudowania pociągu intelektualnego, zanim nastąpi pociąg seksualny, podczas gdy demiseksualizm to potrzeba zbudowania więzi emocjonalnej, zanim nastąpi pociąg seksualny. Aby rozpocząć pociąg seksualny, osoba sapioseksualna szuka kogoś na tym samym poziomie intelektualnym, na jakim się znajduje lub wyższym, podczas gdy osoba demiseksualna szuka kogoś, kto podzieli się swoimi uczuciami i emocjami. Po piąte, jeśli intelekt drugiej osoby może zastępować inne części twojego życia, to możesz być osobą sapioseksualną. Jeśli zdarza ci się zastępować kontakty fizyczne relacjami intelektualnymi, jeśli zamiast seksu potrafisz wybrać wielogodzinne dyskusje, które mogą cię rozpalać i doświadczasz dzięki nim przeróżnych emocji, może to być sapioseksualizm.
Dla takich osób relacja intelektualna może być równie satysfakcjonująca co kontakt fizyczny. Po szóste, nie tylko zastępować, jak było w piątym punkcie, ale być faktycznym dodatkiem, jak rozmowy w trakcie stosunku lub roleplay i wcielanie się w różne role czy postacie. Po siódme, sapioseksualizm również bardzo mocno może utrudniać życie. Taka osoba może odczuwać frustrację życiową lub seksualną, bo partner jest po prostu zbyt głupi. Rozstanie się z powodu tego, że partner nie dorównywał pod względem intelektu lub każda decyzja, którą musi podjąć, zawsze najpierw musi być bardzo dokładnie analizowana z partnerem. Jeśli twoje życie lub szczęście jest uzależnione od intelektu drugiej osoby, to nic dobrego z tego nie może wyjść, bo takiego towaru na rynku matrymonialnym jest mniej niż więcej. Dokładniej o problemach ludzi ponadprzeciętnych znajdziesz w materiale, czy wysoka inteligencja to kalectwo. Zapraszam do nadrobienia. Skąd się to bierze? Każdy przypadek, jak to u ludzi bywa, będzie indywidualny, szczególnie w dziedzinie seksualności, ale możemy wytoczyć kilka hipotez dla zrozumienia zjawiska. Po pierwsze, jest to perspektywa przeżyć i przyjemności. Tak jak człowiek może doświadczać świata w podróży lub na koncertach bawiąc się, tak też bodźce wynikające z relacji intelektualnej mogą dla tej osoby dostarczać również fascynujących doświadczeń czy wspomnień. Drugą perspektywą jest rodzic i okres dojrzewania. To, co wydarzyło się w dzieciństwie, jest podstawą tego, kim jesteśmy, zwłaszcza w związku z intymnością. Wiele zależy od naszej relacji z rodzicem płci przeciwnej, naszego pierwszego doświadczenia miłosnego i pierwszego intymnego spotkania. Być może to, czego szukamy u partnera, jest tym, czego zawsze chcieliśmy w sobie lub tym, czego kiedyś doświadczyliśmy i chcemy dalej doświadczać. Na przykład, jeśli twoja matka lub ojciec wygłaszał w domu wielogodzinne wykłady, to nie ma w tym nic dziwnego, że jako już dorosła osoba będziemy szukać tego samego. Również temu, komu matka powiedziała za dziecko, że nie jest mądra, może zbudować pragnienie inteligencji w sobie i swoich kochankach. Trzecią perspektywą może być głęboka potrzeba zrozumienia. Niektórzy czują się całe życie niezrozumieni i intelekt drugiej osoby może być kołem ratunkowym lub wybawieniem i szansą na to, że ktoś w końcu ich zrozumie, a to przeżycie, że ktoś cię nie ocenia, tylko potrafi zrozumieć, może być celem życiowym i drogą do satysfakcji intelektualnej i seksualnej. Temat sapioseksualności staje się coraz bardziej popularny, bo ogólnie świat jest coraz bardziej otwarty na poruszanie tematów ludzkiej seksualności. Jedni uważają, że jest to prawdziwa orientacja seksualna i nawet zaliczają to do L G B T Q plus, a drudzy uważają, że nie jest, ponieważ orientacja dotyczy tożsamości płciowej partnera. Ogólnie rzecz biorąc, ile osób, ekspertów, tyle opinii. Były na temat sapioseksualizmu badania, ale potrzebujemy dalszego rozwijania tematu. Jedno, czego możemy być pewni, to tego, że faktycznie może istnieć preferencja seksualna polegająca na intelekcie człowieka i niektórzy przez to mogą się w relacjach męczyć, bo ich partner lub partnerka nie będą zaspokajać ich pod względem intelektualnym. W listopadzie jest mały challenge na kanale. piętnaście filmów w trzydzieści dni. Możesz nadrobić materiały, których nie widziałeś. Byłoby mi bardzo miło. Oceń, skomentuj, jeśli uważasz temat za wartościowy i do usłyszenia w następnym odcinku.